Niemcy, podpisując rozejm w Compiègne, no, ustąpili wielkim mocarstwom, ale jeśli chodzi o tereny zaboru pruskiego, a więc te, które nas tu najbardziej interesują, czyli Wielkopolska, Śląsk, Pomorze, no, dość długo stawiali opór, aby, aby one nie wróciły do państwa polskiego. No i cóż się potem dzieje? dwudziestego piątego listopada, dwudziestego piątego grudnia do Gdańska przypływa Ignacy Jan Paderewski. Tam spotyka się z Wojciechem Korfantym. dwudziestego piątego grudnia mieli pierwsze rozmowy właśnie na temat ziem byłego zaboru pruskiego, a więc Wielkopolski, Śląska. Pierwotnie podróż miała ich zaprowadzić do Warszawy, ale trasa została zmieniona nie przez Toruń do Warszawy, tylko przez Poznań, a następnie Ostrów, Kalisz, Łódź i Warszawa. dwudziestego szóstego grudnia przybywają do Poznania, aby prowadzić dalsze rozmowy. Natomiast Paderewski napotyka na podobną sytuację jak Piłsudski w Warszawie, a więc dość rozbudzone, niepodległościowe aspiracje Wielkopolan, trudno się temu było dziwić, ale z drugiej strony też no, dość silny garnizon niemiecki. Tu też musimy mieć świadomość, że Polacy w tamtym czasie, no tutaj bazując na spisie z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, nie stanowili nawet jeszcze sześćdziesięciu procent mieszkańców Poznania, więc to miasto było w dość dużym stopniu no, za, zaludnione przez narodo-, narodowość niemiecką. Niemcy stawiają także opór w sensie właśnie kontrmanifestacji. dwudziestego siódmego grudnia następują właśnie takie manifestacje z jednej i z drugiej strony. Paderewski przebywa w hotelu Bazar i tutaj też takie ciekawe źródło historyczne znalazłem, że wiadomo, że przybycie Paderewskiego było właśnie takim impulsem do wybuchu Powstania Wielkopolskiego, ale właśnie tego dwudziestego siódmego grudnia przemówienie do, do mieszkańców wygłosiła jego żona Helena, także takie, takie coś spotkałem, a więc też można powiedzieć, że kobiety, które, Polki, które od zawsze te nuty patriotyzmu w sobie nosiły, one też w sposób bardzo czynny i, i taki, można powiedzieć, no dość znaczący Przekazały. dwudziestego siódmego grudnia wybucha Powstanie Wielkopolskie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Powstańcy odnoszą sporo sukcesów, natomiast front stabilizuje się na północy i stabilizuje się na południu. Odbywają no, no, wiele tutaj potyczek, bitew pojawia się w naszym rejonie. Jest tutaj bitwa o miejscowość Kliny, Torzeniec, tutaj rejon Wieruszowa, także Korzeń. Bardzo już blisko, bardzo niewielka odległość dzieliła powstańców od Kępna. Wielu powstańców z terenów naszej gminy także uczestniczyło w, w, tych, w tych walkach. Wielu z nich zginęło, ich mogiły znajdują się na, na cmentarzach na terenie gminy Trzcinica i nie tylko. Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, rok, który był kolejnym rokiem zmagań między wielkimi mocarstwami, obfitował wiele wydarzeń, które to przybliżyły. ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z twierdzy magdeburskiej zostaje zwolniony Józef Piłsudski. Niemcy mieli pewne oczekiwania, że dopomoże, czy w jakiś sposób po-, pozwoli, aby tereny między Rosją, które zostały ogarnięte rewolucją, a tereny Niemiec, które też zostały poddane rewolucji, zostaną jak gdyby pewnym buforem ochronione. Oczywiście Niemcy bardzo szybko zmienili swoje zdanie w sto-, stosunku do Piłsudskiego, ale to pozwoliło, że dziesiątego listopada przybywa do Warszawy. Napotyka dosyć trudną sytuację, gdyż no, w Warszawie stacjonuje dość liczny garnizon niemiecki. Na terenach wschodnich znajduje się sześćsettysięczna armia, tak zwana Armia Wschodnia niemiecka, która gdyby czynnie wystąpiła między za, przeciwko zalążkom państwa polskiego. Ono znalazło się w bardzo krytycznej sytuacji, a więc sytuacja dość nie, nie do końca taka łatwa. jedenastego listopada, bardzo wcześnie, świtem, w lesie zostaje podpisany rozejm w Compiègne. To jest bardzo wczesna pora dnia, ale wiadomo, wtedy już technologia telegraficzna, radiowa istniała i jedenastego listopada Niemcy, przedstawiciele Rad Żołnierskich rozmawiają z Piłsudskim o umożliwieniu takiego właśnie bezkonfliktowego wydostania się do swojego kraju. Oni właśnie o tym w zasadzie był ich główny cel. jedenastego listopada Rada Regencyjna przekazuje władzę wojskową Piłsudskiemu. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jest świętem narodowym, świętem odzyskania niepodległości.
Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam Pomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Od Krakowa bitą drogą do Warszawy wrócim. Co zastaniem resztę wroga, za łeb w Wisłę rzucim.
Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Przejdziemy Wisłę, przejdziemy Wartę, będziemy Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Oficjera strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż.
Jeśli mu się wyjdę miła, to nie będę się broniła. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera.
Niech cię zabiera, zabiera, zabiera.
O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe łonie, za nami piechoty całe łonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy Warszawy odwiedzić byśmy radzi.
Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Oj da da da, kompania kochana, nie masz to jak pieprza nie. Chociaż do Warszawy długą mamy drogę, ale przecież dojdziem, byleby iść w nogę. Oj da, oj da, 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 kompania kochana, nie masz to jak pieprza nie. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to rycerska buta, legiony to straceńców los. I my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. I jedzie, jedzie na kasztance, na kasztance, siwy strzelca strój, siwy strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój.
Tam nad jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam nad jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.